Kilka miesięcy temu miasto zleciło przeprowadzenie analizy prawno-ekonomicznej dotyczącej przekształcenia Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w spółkę prawa handlowego lub inną jednostkę organizacyjno-prawną.
Po ogłoszonym w tym zakresie postępowaniu konkursowym została wyłoniona firma, która dla nas taką analizę prawno-ekonomiczną przygotowała.
Tak jak pani prezydent wspomniała, zostaliśmy trzy miesiące temu e, zaangażowani do wykonania dla państwa e, opracowania dotyczącego możliwych przekształceń e, MOSiR-u, e, które miałyby doprowadzić do no, polepszenia sytuacji budżetowej, a przynajmniej do niepogorszania jej w stosunku do sytuacji bieżącej. Takie opracowanie od, wykonaliśmy, ono jest dość obszerne.
Po zapoznaniu się z obszerną analizą i wszystkimi możliwościami miasto uważa, że najrozsądniejszym jest pozostawienie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji jako zakładu budżetowego, tak długo jak to będzie możliwe.
Dla nas największym zagrożeniem jest to, że cały czas, cały czas zbliżamy się do tej granicy, to co powiedział pan Marcin na samym początku, my zbliżamy się do tej granicy pięćdziesięcioprocentowej dotacji przedmiotowej, którą możemy i tutaj musimy na pewno o wiele bardziej aktywnie podziałać, aby od tej granicy się jak najdalej odsunąć.
Aby Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji mógł pozostać zakładem budżetowym, trzeba postawić na poprawę jego sytuacji budżetowej, zwiększając jego przychody, tak jak poprzez wprowadzenie między innymi niedawno odpłatności za wstęp na molo.
Są nawet może kwestie dotyczące przesunięć w samym budżecie, <clears throat> podniesienia pewnych gwiazdek i tak dalej. Czyli tutaj pewna możliwość jest. No, dużo nam nie brakuje, żebyśmy czuli się bezpieczni i, i myślę, że no, ten podjęty kierunek, czy ten kierunek, który zostanie podjęty, czyli ta forma zakładu jest formą optymalną dla, z punktu widzenia budżetu miasta. W mojej ocenie to też jest forma optymalna, ona najmniej kosztuje budżet miasta.
Na bieżąco są także podejmowane działania w celu zminimalizowania kosztów utrzymania Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Z tych rzeczy, z których mogliśmy zrezygnować, tak w ubiegłym roku, tak i w tym roku zrezygnowaliśmy. Natomiast no niestety koszty utrzymania wszystkich obiektów, tego co jest w trwałym zarządzie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, no niskie nie są. One wciąż rosną i one będą rosnąć. W momencie, kiedy chociażby, taki przykład, pierwszy z brzegu, w momencie, kiedy mecze nie mogły odbywać się z udziałem publiczności, od razu wystąpiliśmy o zmniejszenie zapotrzebowania na prąd, co się wiąże z mniejszymi płat-, płatnościami na, za energię elektryczną, która stanowi bardzo istotny składnik w naszych wydatkach.
Miasto ma plany, które mają poprawić sytuację budżetową Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, ale wszystko musi zostać dokładnie przeanalizowane pod kątem wyliczeń. Wszystko będzie brane pod uwagę przy tworzeniu przyszłorocznego budżetu.